Dzień dobry. Według hipotetycznego scenariusza dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku świat mógłby przyjąć z głębokim smutkiem wiadomość o odejściu papieża Franciszka do domu ojca w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. W takiej sytuacji oczy całego świata zwróciłyby się ku Watykanowi, gdzie w ciągu kilku dni rozpoczęłoby się konklawe mające na celu wybór jego następcy. Pragniemy jasno zaznaczyć, celem tego materiału nie jest faworyzowanie żadnego kandydata, ani wpływanie na czyjekolwiek opinie. Chcemy jedynie zaoferować wiernym katolikom oraz wszystkim zainteresowanym obiektywną i bezstronną analizę głównych kardynałów wymienianych w mediach jako potencjalni następcy, tak zwanych papabile. Jako katolicy, naturalnie, odczuwamy ciekawość, a może nawet niepokój, kto zasiądzie na katedrze Piotrowej. Jednak kluczowe jest pamiętanie, że konklawe odbywa się pod asystencją Ducha Świętego. Naszym zadaniem jest modlitwa, aby wola Boża objawiła się w sposób jasny w wyborze przyszłego papieża. Przypomnijmy sobie słowa Konstytucji Pastor Aeternus, która gwarantuje nam, że Kościół Święty nigdy nie pozostanie bez pasterza. Chrystus obiecał być ze swoim Kościołem aż do skończenia czasów i w pełni ufamy tej Bożej obietnicy. W tym potencjalnie kluczowym momencie najważniejsze nie jest przewidywanie przyszłości, lecz głębokie zrozumienie, kim są ludzie powołani do tak wielkiej odpowiedzialności. Mając to na uwadze, przedstawiamy sylwetki głównych kardynałów uznawanych za papabile. Kardynał Parolin, Włoch, znany ze spokojnego sposobu bycia. W latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące dwudziestego czwartego pełnił niezwykle ważną funkcję sekretarza stanu Watykanu, będąc głównym architektem watykańskiej dyplomacji w tym okresie. Posiada wykształcenie w zakresie prawa kanonicznego i bogate doświadczenie dyplomatyczne, reprezentując Stolicę Apostolską jako nuncjusz, ambasador w różnych krajach. Uznawany jest za postać umiarkowaną i pragmatyczną, która preferuje dialog i międzynarodowe porozumienia zamiast wewnętrznych ideologicznych konfliktów. Mimo to w kwestiach ściśle religijnych jego opinie są zazwyczaj bardziej konserwatywne. Przykładem może być jego krytyczna wypowiedź na temat legalizacji małżeństw osób tej samej płci w Irlandii, którą określił jako porażkę ludzkości. Stał również na czele trudnych negocjacji dotyczących kontrowersyjnego porozumienia z Chinami w sprawie nominacji biskupów.
Ogólnie kardynał Parolin postrzegany jest jako kandydat, który mógłby zapewnić pewną ciągłość stylu papieża Franciszka, jednak z silniejszym naciskiem na tradycję dyplomatyczną i bardziej klasyczne podejście w niektórych kwestiach. Kardynał Tagle pochodzi z Filipin. Był arcybiskupem Manili, a obecnie kieruje watykańską dykasterią do ewangelizacji, która odpowiada za misyjną działalność Kościoła na świecie. Jest powszechnie lubiany i uważany za osobę bardzo sympatyczną. Ze względu na swoją pokorę, bliskość z ludźmi i troskę o ubogich często nazywany jest azjatyckim Franciszkiem. Postrzegany jest jako potencjalny przyszły papież o profilu umiarkowanym, bardziej otwartym w ramach doktryny Kościoła. Kardynał Tagle często porusza tematy społeczne, takie jak przyjmowanie imigrantów czy dialog międzyreligijny, jednocześnie mocno trzymając się tradycyjnych nauk Kościoła. Utrzymuje stanowcze stanowisko w kwestiach obrony życia od poczęcia i sprzeciwia się eutanazji. Z drugiej strony opowiadał się za większą otwartością Kościoła wobec osób rozwiedzionych oraz społeczności L G B T. W przeszłości kierował Caritas Internationalis, międzynarodową organizacją charytatywną Kościoła, i brał udział w wielu ważnych spotkaniach dotyczących ewangelizacji. Mógłby liczyć na silne poparcie kardynałów z Azji, zwłaszcza że Filipiny mają rekordową liczbę kardynałów, oraz tych, którzy popierają społeczne zaangażowanie promowane przez papieża Franciszka. Kardynał Ambongo pochodzi z Demokratycznej Republiki Konga. W dwa tysiące osiemnastym roku został arcybiskupem stolicy kraju, Kinshasy, a w tym samym roku otrzymał kapelusz kardynalski. Uważany jest za jednego z silnych kandydatów w potencjalnej rywalizacji o tron papieski, głównie ze względu na dynamiczny rozwój Kościoła w Afryce. W kwestiach kulturowych prezentuje bardziej konserwatywne stanowisko, jest przeciwny błogosławieństwu par jednopłciowych, które uznał za poważny błąd. Jednak w innych obszarach jest bardziej otwarty, opowiadając się za dialogiem z innymi religiami i współpracą między różnymi grupami chrześcijańskimi. Kardynał Ambongo cieszy się dużym szacunkiem za swoje zaangażowanie w trudnej sytuacji swojego kraju, nękanego przez wojny, ubóstwo i prześladowania. Postrzegany jest jako zdecydowany lider, który nie unika walki w obronie swojego ludu. Jego ewentualny wybór na papieża oznaczałby, że po raz pierwszy w historii na czele Kościoła stanąłby Afrykanin, co wielu zwolenników postrzega jako symbol nowej ery dla Kościoła.
Kardynał Turkson pochodzi z Ghany i został kardynałem w dwa tysiące trzecim roku. Do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kierował ważną watykańską dykasterią do spraw integralnego rozwoju człowieka, zajmującą się sprawiedliwością społeczną, pokojem i ochroną środowiska. W dwa tysiące trzynastym roku wielu uważało go za silnego kandydata na papieża, a nawet domy bukmacherskie wymieniały jego nazwisko wśród faworytów. Ma bardziej tradycyjny profil, co jest typowe dla części Kościoła w Afryce. Jest obrońcą celibatu kapłańskiego i mocno angażuje się w działania na rzecz ubogich. Jednocześnie w kwestiach społecznych bywa bardziej umiarkowany. Stwierdził na przykład, że homoseksualizm nie powinien być traktowany jako przestępstwo i krytykował anty-L G B T prawa w niektórych krajach afrykańskich. Kardynał Turkson mówi wieloma językami i cieszy się uznaniem wśród afrykańskich kardynałów. Jednak jego wiek, siedemdziesiąt sześć lat w hipotetycznym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, mógłby skłonić niektórych elektorów do zastanowienia się nad wyborem kogoś bliskiego wieku emerytalnego. Kardynał Erdo jest arcybiskupem Ostrzyhomia Budapesztu i prymasem Węgier. W przeszłości przewodniczył Radzie Konferencji Episkopatów Europy, C C E E, co świadczy o jego wpływach na kontynencie. Jest jednym z bardziej konserwatywnych kardynałów w obecnym kolegium. Zdecydowanie broni tradycyjnych poglądów w kwestiach społecznych. Jest przeciwny małżeństwom osób tej samej płci, nie popiera święceń kapłańskich dla kobiet i ostro krytykował politykę przyjmowania imigrantów. W swoich wystąpieniach często pojawia się ton narodowy, co podoba się konserwatywnemu rządowi Węgier pod przywództwem Viktora Orbana. Ale to nie tylko polityka. Kardynał Erdo jest również szanowanym intelektualistą. Mimo konserwatywnego profilu pracował w kurii rzymskiej, utrzymywał dobre relacje z papieżem Franciszkiem, a nawet z biskupami afrykańskimi, co daje mu szersze potencjalne zaplecze poparcia niż można by się spodziewać. Kardynał Marx jest arcybiskupem Monachium i Fryzyngii, a w przeszłości przewodniczył Konferencji Episkopatu Niemiec. Był jednym z najbliższych doradców papieża Franciszka od dwa tysiące trzynastego roku, członkiem Rady Kardynałów i kierował reformami finansowymi Watykanu. Reprezentuje bardziej progresywne skrzydło Kościoła. Opowiada się za większą otwartością wobec osób L G B T, chce dyskusji na temat zniesienia obowiązkowego celibatu dla księży i innych zmian społecznych. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku złożył rezygnację na ręce papieża, czując, że nie zrobił wystarczająco dużo w walce z nadużyciami seksualnymi w niemieckim kościele. Papież rezygnacji nie przyjął.
W ostatnich latach kardynał Marx nieco oddalił się od ścisłego kręgu doradców papieża, co niektórzy interpretowali jako spadek jego wpływów. Mimo to pozostaje silnym głosem wśród kardynałów opowiadających się za bardziej otwartym kościołem. Kardynał Prevost urodził się w Chicago, U S A, ale swoje życie zakonne rozpoczął jako misjonarz augustianin w Peru. Tam później został biskupem diecezji Chiclayo, gdzie służył przez prawie dziesięć lat. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku papież Franciszek wezwał go do Rzymu i powierzył mu jedną z najważniejszych funkcji w kościele – prefekta dykasterii dozor biskupów, odpowiedzialnego za proces wyboru biskupów na całym świecie. Kieruje również papieską komisją do spraw Ameryki Łacińskiej. Kardynał Prevost jest postrzegany jako umiarkowany reformator, o stylu zbliżonym do papieża Franciszka, skupionym na słuchaniu, duszpasterskiej trosce i dialogu. Jako że jest stosunkowo młody jak na standardy konklawe, niektórzy kardynałowie mogliby wahać się przed wyborem kandydata na potencjalnie bardzo długi pontyfikat. Niemniej jednak zwraca uwagę jako Amerykanin, co ma znaczenie polityczne w Watykanie, oraz ze względu na swoje bezpośrednie powiązania z Ameryką Łacińską, regionem niezwykle ważnym dla Kościoła. Kardynał Sarah pochodzi z Gwinei i przez długi czas był jednym z najsilniejszych głosów wśród konserwatywnej części Kościoła. Kierował watykańską dykasterią do skład kultu Bożego i dyscypliny sakramentów, odpowiedzialną za msze i rytuały. Jest całkowicie oddany tradycyjnemu stylowi liturgii. Preferuje klasyczne msze po łacinie i stanowczo broni konieczności zachowania celibatu przez księży. Zasłynął między innymi po publikacji książki, napisanej wspólnie z papieżem emerytem Benedyktem szesnastym, broniącej celibatu w czasie, gdy rozważano pewne ustępstwa w tej kwestii. Kardynał Sarah miał kilka sporów doktrynalnych z papieżem Franciszkiem, szczególnie dotyczących sposobu celebracji mszy świętej. Kiedy ukończył siedemdziesiąt pięć lat, jego kadencja na stanowisku prefekta nie została przedłużona. Mimo to kardynał Sarah nadal cieszy się dużym podziwem wśród konserwatywnych kardynałów i ma wierne grono zwolenników. Jednak jego zaawansowany wiek, prawie osiemdziesiąt lat w dwa tysiące dwudziestym piątym, sprawia, że jego wybór na papieża wydaje się mało prawdopodobny. Kardynał Pizzaballa jest włoskim franciszkaninem, który od dziesięcioleci mieszka i pracuje w Jerozolimie. Od dwa tysiące dwudziestego roku jest łacińskim patriarchą Jerozolimy, czyli głową Kościoła katolickiego w Ziemi Świętej, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku został kardynałem. Jest głębokim znawcą realiów Bliskiego Wschodu i ma ogromne doświadczenie w dialogu z Żydami, prawosławnymi chrześcijanami i muzułmanami.
Był blisko związany z papieżem Franciszkiem, ma profil duszpasterski i progresywny. Zasłynął na arenie międzynarodowej swoją zrównoważoną i wrażliwą postawą wobec konfliktu w strefie Gazy, stając się ważnym głosem na rzecz pokoju w regionie. Jego wybór na papieża byłby wyraźnym sygnałem zwrócenia uwagi Watykanu na Bliski Wschód i dążenia do dialogu międzyreligijnego. Jednakże jest najmłodszym spośród wymienianych głównych kandydatów i ma stosunkowo niewielkie doświadczenie administracyjne poza realiami Palestyny i Izraela. Często postrzegany jest jako postać zapewniająca kontynuację, ale raczej nie należy do ścisłego grona faworytów w tej chwili. To tyle, drodzy bracia i siostry. Staraliśmy się z szacunkiem i jasnością przedstawić sylwetki kilku głównych postaci wymienianych jako potencjalni następcy papieża Franciszka w tym niezwykle ważnym dla Kościoła, hipotetycznym momencie. Chciałbym Was zapytać, który z tych kardynałów najbardziej przykuł Waszą uwagę? Jakiego papieża według Was Kościół potrzebuje w obecnych czasach? Proszę, zostawcie swój komentarz, podzielcie się swoją opinią z życzliwością. I nie zapominajmy o najważniejszym. Módlmy się gorąco w intencji konklawe, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Niech żyje Chrystus Król.
E como dizíamos que na tarde eh, deste do, do domingo, portanto amanhã, os cardeais irão, depois de tudo, a Santa, a, a Santa Maria Maior para visitar o